Według Gombrowicza, Witolda Gombrowicza, Narodu obrażanie. Polak to embrion narodziarski, z lepianek począł się z zaścianków, z najazdów ruskich i tatarskich. Co się stało?
No, słucham sobie. Graj, graj.
Zbyszek lubi wykorzystywać prawa prapremiery. Polak to embrion narodziarski, z lepianek począł się z zaścianków, z najazdów ruskich i tatarskich, z niemieckich katedr, włoskich zamków. W genealogii tej określił oryginalny naród się by, gdyby się uczył własnej treści, zamiast przymierzać cudze gęby. Chrystusem był i Rzymianinem, i w tej sprzeczności żył i wyżył. To dźwigał krzyż i czyjąś winę, to znów na szyi tylko krzyżyk. U Żyda pił, batorzył Żyda, a przed żydowską matką klękał i czekał w łaski malowidła. Najświętsza ratuj go panienka. Nie lubi stwarzać się, być chciałby, wszak Bóg rzekł, niech się stanie Polak, a szatan w płacz, das ist unglaublich, nieszczęsna w Polsce moja dola. Słusznie się lęka pan ciemności, że ciężko będzie miał z lachami. W szczegółach przecież diabeł gości, a Polak gardzi szczegółami. Nie lubi tworzyć, lecz zdobywać, gdy niedostatek mu doskwiera. Uchodzi więc za bohatera, ale nim nie jest, chociaż bywa. Gdy świat przeszyje myśli błyskiem i wielką prawdę w lot uchwyci, to straci na niej zamiast zyskać.
I jeszcze będzie się tym szczycił. Jak dziecko lubi się przebierać, powtarzać słowa, miny, gesty, w dziadkowych nosić się orderach i nigdy mu niczego nie wstyd. Okrutny bywa lub przylepny, w swoim pojęciu niekaralny, bo uczuciowo nieokrzepły, dojrzewający, embrionalny, w niewoli za wolnością płacze, nie wierząc, by ją kiedyś zyskał. To też gdy wolność swą zobaczy, święconą wodą na nią pryska, bezpiecznie tylko chciał gardłować i romantycznie o niej marzyć, a tu się ciałem stały słowa i Bóg wie, co się może zdarzyć. Oto wzór dla świata, pan się z chamem zbratał, nie ma pana, nie ma chama, jest bańka mydlana. Aż się słyszeć grom dał, z bańki będzie bomba, z bomby błysk, czyli blic, znowu nie ma nic.